No to witamy wszystkich. Ja w kuchni u Bożeny.
Ja w kuchni u siebie w Rzymie. Witamy.
To jest nasz pierwszy pilotowy webinar na temat gotowania. Każda w swojej kuchni, wiadomo, w związku z koronawirusem nie możemy ani ja jechać do Uli, ani Ula do mnie. Więc dzisiaj postanowiliśmy, że ugotujemy dla Was taki sam, taką samą potrawę w dwóch różnych wersjach. Będzie to makaron ze smażonym bakłażanem. Ona go przyrządzi na swój sposób, a ja na swój. A Was będziemy prosić o ocenienie, który bardziej Wam się podobał. Jeżeli macie ochotę, możecie właśnie się przyłączyć do dyskusji. Ja postaram się śledzić yy, Was w międzyczasie, Wasze komentarze i na pewno będziemy się do nich ustosunkowywać. Ja przedstawię, co zawiera, jak, jakie składniki zawiera moje, mój talerz, będzie zawierał moje gotowanie, później Ula przedstawi swoje. Więc tak, mam tutaj bakłażana, czosnek, bazylię, miętę, makaron spaghetti quadrati, czyli kwadratowy, taki, kwadratowe spaghetti, nienormalne, parmezano, tarty parmezan, sól, no i co jeszcze? Nie, woda i, i tyle. I dużo chęci do gotowania, także zobaczymy. Proszę Cię, Ula.
Życzę Ci powodzenia, Bożenka. Ja przygotowałam spaghetti. Dzisiejszego bakłażana robię na bazie spaghetti aglio olio peperoncino, czyli jest to proste, łatwe i szybkie w wykonaniu danie, a przy tym bardzo smaczne i zdrowe. Moje produkty są bardzo podobne do Twoich, czyli mamy tutaj spaghetti, ja używam spaghetti zwykłe, to są numer osiem. Do tego mamy bakłażany, czosnek, peperoncino, pietruszkę. Mamy tutaj ser pecorino romano i oprócz tego jeszcze mam anchois, czyli filety śle, śledziowe z sardynki. No i oczywiście naszym podstawowym składnikiem jest bakłażan, także zapraszam Cię do udziału i do konkurencji.
Ja może jeszcze tylko powiem, że przed przyrządzeniem bakłażana trzeba go pokroić, posolić i odstawić przynajmniej na trzydzieści minut, żeby on puścił sok i żeby wyszła z niego goryczka. Więc ja to zrobiłam wcześniej, ale dla Was pokażę ten cały proces, jak ja to robiłam i później nie będziemy czekać pół godziny, bo by trwało to zbyt długo, tylko przechodzimy do następnej fazy. Także zapraszam, witam Agatę, witam Terenię, witam Monikę.
Życzcie nam powodzenia i gotujemy.
No to zabieramy się do kuchni. Słuchajcie, yy, spaghetti aglio e olio e peperoncino jest to jedno z najbardziej popularnych dań włoskich. Często serwowane w lecie na obiad, na kolację lekką, a także jako tak zwana spaghettata mezza nottata, bowiem wiemy, że we Włoszech jest taka tradycja, iż kolację je się bardzo późno, przy czym życie nocne latem tutaj y, kwitnie i wszyscy y, wychodzą, wiadomo, używają wtedy chłodu wieczornego i przychodzi taki moment, kiedy wieczorem po północy znowu przychodzi im głód i wtedy bardzo często młodzież, a także i starsi, y, robią te spaghetti po północy jako takie lekkostrawne danie, które zaspokaja jeszcze ten y, późno wieczorny głód. Y, Bożenka?
Ja, kochani, pokroiłam bakłażana na takie plastry, posoliłam go z obydwu stron i wkładam do cedzaka. Wkładam je do cedzaka, żeby jak one puszczają sok, to żeby sobie ten sok mógł swobodnie wypływać, a później po pół godzinie biorę to na papierowy ręcznik i osuszam tego bakłażana. Więc w tej chwili pokazałam Wam pokrojonego, posolonego na siteczku i go odstawiam. Natomiast ja mam przygotowanego już bakłażana, który już odstał swoje, został obsuszony i zaczynam go smażyć. Więc wlewam.
Słuchajcie, ja w przeciwieństwie, ja w przeciwieństwie do Bożenki nie odmoczyłam tego bakłażana, ponieważ ja będę go robić, kostkę jest tutaj, już zaczęłam kroić go i będę go robić w głębokim oleju. Będzie on taki usmażony, czyli będzie fritto. W związku z tym, że chcę, żeby on był bardzo chrupki, więc nie moczę go, ponieważ on da mi wtedy taką konsystencję miękką, a w ten sposób będzie twardy. Przy czym uwaga jest taka, że trzeba bardzo uważać, wrzucając taki świeży, który też nie zmieni mi koloru, do gorącego garka z olejem, ponieważ on wtedy będzie troszkę szczelał i tutaj trzeba być bardzo uważnym, żeby się nie poparzyć i żeby on nie wypłynął z tego garka. Także
Ja w tej chwili już sobie rozgrzewam odrobinę oleju, bo ja nie robię tak jak Urszula na głębokim oleju, tylko odrobinę oliwy z oliwek na patelnię. Już sobie rozgrzewam tą patelnię, gdzie za chwilę sobie włożę tego bakłażana i będę go lekko podsmażać, ale tak on będzie na pół sucho, ponieważ bakłażan jest jak gąbka i no nie, Po prostu chłonie bardzo duże ilości tłuszczu, czego ja akurat w moim daniu chcę, chcę uniknąć. Chciałam Wam tylko przypomnieć, że bakłażana nie należy obierać. Jemy go z tą właśnie skórką, bo ta skórka jest dla nas pełna oksydantów, więc ma, ma, jest bardzo zdrowa. I co jeszcze? Musimy usuwać gniazda nasienne, ponieważ są trujące. Ale myślę, że to o tym wszyscy już wiemy, bo bakłażan jest zdrowy i wiele osób go używa. Moja, moja patelnia jest rozgrzana, więc układam sobie już bakłażana na, na patelnię. Ja przyrządzam jedną porcję, więc te ilości nie są aż takie ogromne. Co jeszcze Wam chciałam powiedzieć na temat bakłażana? To, że przed obróbką powinien być posolony. A, taka ciekawostka, że oprócz soli można go lekko skropić cytryną. I on wtedy nabierze takiego delikatnego smaku. Wrzuciłam mojego bakłażana na patelnię, pokazuję Wam tutaj dokładnie, i rozgniotłam czosnek. Dorzucam do tego czosnek i czekam, aż uwolni swój zapach. Zanim się usmaży bakłażan, ten czosnek wyjmę, bo nie wolno go przytrzymywać zbyt długo, że brązowiał, wtedy będzie gorzki i niedobry. I oczywiście dokładam parę listków, yy, parę listków bazylii i parę listków mięty do tego smażonego bakłażana. Proszę Cię bardzo, Ula.
Słuchajcie, ja w międzyczasie więc tak, na patelnię wlałam oliwę, wdałam czosnek i y, peperoncino. Teraz się postaram, żeby to puściło tutaj swoje smaki. Jako ciekawostkę do tego dołożę ten filecik anchois, ponieważ to jest taki trik kuchenny, który nada mi takiego odpowiedniego posmaku. Bardzo często do różnych sosów Włosi dodają anchois i, w te, i to, że tak powiem, dosmacza, żeby używać naturalnych produktów, a nie kostek rosołowych czy różnych podobnych innych do, dosmaczaczy. Więc tutaj teraz to mi się, tak jak widzicie na patelni, wszystko ładnie przysmaży lekko, nabierze temperatury. W międzyczasie nastawiłam już wodę na makaron, oczywiście trzeba ją posolić, ja używam zawsze soli, soli grubej.
Wracając do soli, to ja może tylko powiem, że w moim przypadku jest to zawsze od wielu, wielu lat sól Himalaya, która zawiera mnóstwo mikroskładników potrzebnych dla organizmu. Jest ona różowa, bardzo lubi ją moja wnuczka, bo lubi różowy kolor, ale tylko i wyłącznie Himalaje. Pokażę Wam,
Słuchajcie, olej mam już nagrzany do od... Brawa, super. Ja już olej mam też nagrzany do odpowiedniej temperatury. Myślę, że mogę do niego wrzucić nasze, nasz pokrojony bakłażan. Także, żeby mi to tutaj nie wybuchło, więc ja tu mam taką siatkę zabezpieczającą. Pomalutku to tutaj o, będę stopniowo, żeby ten, ta temperatura tego oleju, żeby troszeczkę zeszła. Ale w ten sposób one będą bardzo chrupiące. Zależy mi na tej chrupkości właśnie. Widzicie, ten olej się burzy, ale one od razu nabierają koloru. Tu w międzyczasie mi się smaży, ja lekko przechylę tą patelnię, żeby tutaj oddały smak czosnek, peperoncino i, i filet anchois. Olej jest bardzo gorący, więc to jest chwila, moment i już mi to nabiera tutaj koloru.
ja,
Za chwilę to odsączę lekko na...
ja już mój czosnek usunęłam z patelni, bo zaczął nabierać koloru, więc nie może on już pozostać. Natomiast bazylia i mięta pozostała jeszcze na patelni z tego względu, że cały czas puszcza ten aromat i powiem Wam, że żałuję, że nie możecie tu być, bo zapach jest niesamowicie pyszny, taki świeży, taki... Mm. Także jeżeli macie ochotę, to zapraszam na obiad.
Słuchajcie, myślę, że już to mogę tutaj y, wyłożyć. Piękny jest złoty kolor bakłażanu. Ten, który później wrzuciłam, to jeszcze dołożę na chwilę.
Słuchajcie, danie to jest bardzo łatwe w wykonaniu i bardzo często może nam przydać się w momencie, kiedy mamy niezapowiedzianych gości. Szybko można je ugotować. Są tutaj proste produkty, które mamy przeważnie zawsze w domu. My dzisiaj wykorzystujemy ten bakłażan, ale można również wykorzystać ziemniaki, można wykorzystać grzyby, można wykorzystać wiele innych produktów i wykonujemy go na biało, czyli tutaj nie tracimy czasu na przygotowanie sosów. Ważne jest tylko to, żeby zachować odpowiednie proporcje. Ja już odstawiłam moją patelnię z ognia, ponieważ tutaj, o widzicie, rozgniotłam troszkę ten filecik anchois i tutaj te smaki sobie same dochodzą na tej patelni, którą zdjęłam i odłożyłam na bok. Zanim wszystko inne przygotujemy i dojdzie, to się nasmaczy się i nabierze odpowiednich y, walorów.
To dokładnie.
Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że danie to wywodzi się z południa Włoch i zalicza się do tak zwanych pasti poveri, czyli dań ubogich. Dziś mamy niezliczoną ilość jej wariantów, jak powiedziałam, i możemy ją urozmaicić różnymi innymi dodatkami. Danie znane jest pod wieloma nazwami, a najstarsza jego nazwa to są vermicelli alla Barbonica. I już były one wymieniane na stołach króla obu Sycylii, czyli Re di Due Sicilie, i tam y, y, były podawane na jego dworze. Inne wersje y, podobne do, do tej to są y, spaghetti alle vongole, fujate, które wywodzą się z Kampanii. Tak jak powiedziałam, danie wywodzi się w ogóle z południa, czyli dzisiaj jest stosowane na całym terytorium Włoch ze względu na swoją popularność i ze względu na wartości smakowe i szybkość wykonania, ale tak jak powiedziałam, pochodzi z południa Włoch. Tutaj muszę kontrolować, czy mi się to nie pali. Teraz olej jest mniejszy, troszkę wolniej, troszkę wolniej się tutaj smaży ten bakłażan. W starożytnych czasach, jak wiemy, lud jadł rękami. Na dworze królewskim używano już pierwszych prototypów dzisiejszych sztućcy i jak wiemy, na początku widelec miał tylko trzy zęby. Później dworzanin królewski w tysiąc sześćset trzydziestym trzecim roku, w momencie, kiedy powstały makarony długie typu spaghetti, vermicelli czy linguine, wymyślił widelec z czterema zębami, który ułatwił trzymanie się tej pasty na tym widelcu, która nie ześlizgiwała się z niego. Więc jak widzimy, jaka jest tutaj ważna rola widelca. Pamiętam, jak byłam zaskoczona, kiedy przyjechałam do Włoch, że te widelce mają takie długie te zęby, co też jest właśnie tym dostosowaniem do pasty długiej. My w Polsce, pamiętam, w starych zestawach yy, sztućcy Gerlacha mamy ząbki bardzo krótkie, ponieważ w naszych daniach spaghetti było mało znane, były raczej makarony yy, o formie krótkiej. Bożenka, jak ci tam idzie w tej kuchni?
Bardzo dobrze mi idzie, ja już wrzuciłam mój makaron do gotowania, ponieważ potrzebuję dwanaście minut na, ten, na, ten, na ugotowanie tego makaronu, więc on mi się już fajnie gotuje. Resztę mam prawie gotową. W międzyczasie chciałam Wam pokazać jedną rzecz, że przy okazji, tak przy okazji pomijając i czekając na, na makaron, który się gotuje, używam takiego młynka jeszcze po to, żeby, żeby zrobić sobie dobrą kawkę ziarnistą. Ja kupuję kawę ziarnistą, mielę w młynku. Najlepszy byłby taki ręczny, niestety nie posiadam. W Polsce miałam ich mnóstwo takich ręcznych młynków do pieprzu, do kawy. Natomiast ten elektryczny używam, kupuję ziarnistą kawę i właśnie za chwilę sobie tu napiję się kawy z Wami, jak już będziemy mieli gotowe talerze. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć, że ta, dania, które Wam będziemy proponować, bo jeżeli Wam się to spodoba, to pójdziemy dalej i będziemy robić cyklicznie te programy dla Was, i będą miały na celu pokazać, że obiad można ugotować w piętnaście minut, maksymalnie dwadzieścia, czas gotowania y, makaronu. I co jeszcze? Y, chcemy bardzo wesprzeć też wszelkie restauracje, y, pokazując, że można dobrze zjeść, tanio zjeść i te danie można przygotować również na wynos. Żeby przygotować takie danie na wynos do transportu, bo w tej chwili w czerwonej strefie restauracje nie działają, w pomarańczowej też. Więc żeby przygotować takie danie, które robimy do transportu, wystarczy wyciągnąć pastę, która ma być, pastę, makaron, która ma być gotowana na przykład, teraz podaję przykład, dwanaście minut, dwie minuty wcześniej wrzucić do naszego, do naszego bakłażana, dodać wszystkie dodatki, zamknąć do pojemnika i w czasie transportu on do, ta pasta dojdzie do siebie tak, że w momencie, kiedy y, osoba, która zamówiła tą pastę, ją zacznie jeść, to będzie miała smak tak, jakby była gotowana dwanaście minut. Bo jak wiemy, temperatura ciepła w zamknięciu y, makaron dochodzi do siebie. Także to jest takie dla, dla osób, które chcą na przykład przetransportować, y, bo mają gdzieś tam mamę i chcą jej coś zawieźć, czy koleżankę, czy sąsiadkę. Także naprawdę to są takie dania bardzo szybkie, nie siedzimy godzinami w kuchni, absolutnie. Bardzo takie tradycyjne, że tak powiem, ale smaczne, z gustem i naprawdę warto je wypróbować. Będziemy Wam właśnie takie dania pokazywać. Szybkie i smaczne. Urszula?
Słuchajcie, tu jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że w zastępstwie filetów anchois we Włoszech mo- można znaleźć taką pasta, pasta di acciughe się nazywa. Jest to pasta w tubce, bardzo to jest wygodny produkt. Ja zazwyczaj sobie zabieram go często do Polski, ponieważ no, można to przewieźć tutaj i nie jest to w oleju, tylko to już jest gotowe. Także polecam Wam również w kuchni jako taki produkt zastępczy do filetów anchois. Będę używała, już mi ten bakłażan doszedł, jest piękny, złoty, czy wyłączam tutaj, wyłączam już olej. To może zostać. Makaron się gotuje. Pamiętajmy, że makaron musi być al dente. Dawny sposób sprawdzania babci włoskich to było tak zwane rzucanie go na płytki tutaj, że w momencie, kiedy on się przykleił yy, i nie spadł, to jego yy, ta konsystencja już była właśnie prawidłowa. My tego nie będziemy robić, bo dzisiaj się tego nie stosuje, yy, ale to taka ciekawostka, którą kiedyś stosowano. Nie wiem, czy ją stosowano yy, do końca na pewno, czy tylko, czy tylko jest takie powiedzenie, że rzucamy na płytkę i patrzymy, czy jest wystarczająco dobrze ugotowany. I jedna bardzo ważna uwaga. Zauważyłam, że bardzo dużo kucharzy, którzy gotują i pokazują gotowanie na ekranie, robią podstawowy błąd. Czyli pamiętajmy, że zawsze i tylko i wyłącznie idzie makaron do sosu. Nigdy nie odwrotnie. Nigdy nie serwujemy najpierw makaron i polewamy sosem, tylko prawidłowo we Włoszech zawsze wrzucamy makaron do sosu, mieszamy i wtedy serwujemy. Nie ma żadnych takich amerykańskich nowości tutaj w prawdziwej włoskiej kuchni, tylko jest jedna żelazna zasada. Makaron do sosu. I to jest podstawa włoskiej kuchni.
Dokładnie, ten makaron, ten makaron powinien być chwileczkę wcześniej wyciągnięty, żeby dojrzał w tym sosie na patelni i nabrał, nabrał tych, tych smaków, tych, tych saporów, że tak powiem, tych wszystkich gustów, które, które żeśmy tam dodały.
Bożenka, jak tam?
Urszula, ja cię bym tylko poprosiła, jak tłumaczysz, yy, mówisz na przykład o aczugach, czy przetłumaczaj, tłumacz to na polski, bo nie wszyscy cię rozumieją.
Tak, anchois powiedziałam, nazywa się po polsku anchois. Anchois, filety di anchois.
No.
Słuchajcie, w tej chwili te upieczone bakłażany wrzucam tutaj na moją patelnię i chwileczkę to przemieszam, żeby to razem ze sobą się tak złączyło. Troszkę tu mam mało oliwy, więc muszę troszkę dolać. I teraz tutaj to się musi dosmaczyć. Makaron dochodzi w garnku, zaraz będzie gotowy. Bożenka, jak u Ciebie z czasem i z makaronem?
Ja właśnie wyciągam makaron.
Tutaj jeszcze troszkę sobie zostawię. Troszkę zostawię może na ozdobę, bo zapomniałam. W międzyczasie usiekałam zieloną pietruszkę i teraz to tutaj wymieszam na patelni, żeby to się złączyło dobrze smakowo. Czyli i te bakłażany, i filet, i czosnek, i peperoncino, żeby to chwileczkę, minutkę, dwie, żeby tak się ze sobą wszystkie smaki dobrze połączyły. W międzyczasie spróbuję, jak ten makaron. Praktycznie jest już al dente, bo czuję po samym dotyku. Jeszcze minutka. Bożenka, jak tam ci idzie?
Dokładnie, ja już mam makaron tutaj nasz, z naszym bakłażanem. Pachnie, kochani, pachnie niesamowicie. Yy, Za chwilę będę wykładać na talerz. Przy okazji Wam powiem, że moja kawka właśnie doszła i napiję się z Wami kawki.
Mogę to już sobie wyciągać.
Słuchajcie, ja też wykładam makaron na patelnię, on już jest gotowy i przekładam go prosto na patelnię, tak żeby nawet troszkę tej wody, której mi tu będzie potrzeba, o, pięknie wszystko skwierczy. Dosłownie dwie minuty przemantekujemy to, czyli przesmażymy, żeby przeszło wszystko swoimi smakami i zapachami. Szkoda, że nie możecie poczuć tego wspaniałego zapachu, jak się wydobywa.
No, no właśnie, ja już przechodzę w ostatnią fazę, czyli makaron mam, kochani, tutaj z bakłażanem już gotowy. Przechodzę w ostatnią fazę posypywania serem parmezanem. Nie żałujcie sobie parmezanu, bo dodaje super smaku. Oczywiście troszeczkę dekoracji. I powiem tak, voilà! Gotowy talerz. Prosto, szybko, tanio. Nic dodać, nic ująć. Jeżeli ktoś lubi, to na koniec można jeszcze dodać <clears throat> tegoroczną oliwę z oliwek, taki po prostu jedno okrążenie. I mamy gotowy talerz. Także kto chętny, zapraszam.
Słuchajcie, ja już też jestem gotowa. Proszę bardzo, talerz jest. Na wierzchu tutaj posypałam zieloną pietruszką, ozdobiłam czerwoną bazylią na środku. I w,
Pokaż bardziej do ekranu.
proszę.
Przysuń bardziej talerz do ekranu, żeby było widać lepiej.
Okej, proszę bardzo. Później chyba jeszcze wystawimy zdjęcia i swoje receptury, myślę, pod tym.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Także to jest gotowy talerz, słuchajcie. Wszystkim dziękujemy bardzo za wspólne gotowanie. Dziękuję Ci, Bożenka, szef Bożenka, dobrej kawy i smacznego obiadu. Do zobaczenia w naszej kuchni. Gotuj z nami na następnym spotkaniu.
I też będzie tanio, smacznie i szybko. Do zobaczenia i miłego dnia.
Dziękujemy bardzo.